Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Pasieki przy domu. Dzisiaj razem z naszym ekspertem porozmawiamy o ulach. Każdy, kto zaczynał przygodę z pszczelarstwem, no chyba że ktoś, kto nie wiem, odziedziczył po dziadku, tacie, wujku pasiekę, ale każdy, kto od podstaw zaczyna swoją przygodę z pszczołami, stoi przed dylematem.
Stoi przed dylematem.
No pytań jest kilka. Mamy przynajmniej kilka podstawowych typów uli.
Mhm.
Wojtku, no nie spytam Cię, który jest najlepszy, no bo to nie ma odpowiedzi na to pytanie.
Nie ma.
Natomiast czym kierować się przy wyborze typu ula?
Tu są jak gdyby dwa aspekty. Pierwszy to jest aspekt ludzki. Jeżeli zaczynam przygodę, przechodząc na emeryturę i mam 65 lat, to nie powinienem zdecydować się na ule stojaki. Dlatego, że to już nie jest ta kondycja.
Mhm.
Dźwiganie korpusów ważących po 20 parę kilogramów przy pasiece powiedzmy 10-pniowej mam tylko przerzucić za każdym razem po jednym korpusie.
Mhm.
To już jest 200 kilogramów.
Tak.
Jeżeli przez sezon przejdziemy, to są tony.
Mhm.
W tym momencie pszczelarstwo przestaje być przyjemnością, a zaczyna być potwornym wysiłkiem. Dlatego w zależności od wieku, kondycji fizycznej, konstrukcji właściwie, ci więksi, potężniejsi, silniejsi mogą spokojnie gospodarować w stojakach. Natomiast jeżeli ma być to taka przygoda bardziej obserwacyjna, to nie ma piękniejszej rzeczy niż leżaki. Czyli reasumując, dla siłaczy <laughs> to będziemy mieli Wielkopolana, ul Wielkopolski, ul Ostrowskiej, prawda?
Mhm.
Langstrotha. To są wszystko stojaki.
Mhm.
Natomiast właśnie dla osób, no, o tak, konstrukcji fizycznej pozostaje warszawski poszerzony, Dadant, prawda?
O słabszej kondycji, tak to nazwijmy. Mhm. Mhm.
No, ten warszawski zwykły to już wyszedł
Użycia.
z użycia praktycznie. Mamy dwa takie podstawowe typy leżaka.
Mhm.
Chociaż są również amatorzy, którzy robią sobie na ramkę wielkopolską leżaki na 30 ramek.
No, można?
Można, można, wszystko można.
Można. <laughs> Wszystko można. Oczywiście, ale to jest tak rozpatrując sprawę od czynnika ludzkiego.
Mhm.
Druga rzecz. Jeżeli zaczynam przygodę, to łatwiej jest gospodarować w leżaku, jak w stojaku. Tu jest typowa metoda ramkowa, pojedyncza rameczka, odstawiam sobie na bok. Jest to wielka przyjemność, bo to tak jakbym otworzył książkę i przekładał kartki.
Mhm. A w stojakach jednak manewrujesz korpusami.
A tak jest, w stojakach manewruję korpusami. To jest zupełnie już inny stopień wtajemniczenia. Bo ja najpierw muszę się nauczyć pracy na ramce, żebym mógł dokonać pewnych uogólnień i zacząć operować większymi jednostkami, jakimi jest korpus.
Mhm.
To tak jak my robiliśmy przegląd, przejrzeliśmy 4 ramki i już wiedzieliśmy, co jest w dalszych.
Mhm.
Już nie musimy. W leżaku przekładalibyśmy, uczyli się, oglądali, smakowali <laughs> do bólu.
Do bólu.
Jest dużo łatwiejszy po prostu w obsłudze.
A mówisz tutaj wszystko od strony czynnika ludzkiego, a od strony czynnika pszczelego, który ul jest, nie wiem, lepszy, wygodniejszy dla rodziny pszczelej.
Tak. Lepszy, gorszy, tak? <laughs>
No wygodniejszy to źle brzmi, ale...
Nie ma różnicy. Nie ma różnicy. Pszczoły na dziko żyły zarówno w dziuplach, które były wydrążone w rosnącym drzewie, jak również zasiedlały drzewa, które się przewróciły.
Mhm. Mhm.
I wówczas gniazdo miały w formie poziomej. Stąd mamy leżaki
I stojak.
i stojaki.
Czyli reasumując, poradzą sobie w każdych warunkach.
Poradzą sobie w każdych warunkach. Ja widziałem rój, który wbił się w ścianę domu, bo dom był drewniany, z dwóch stron deski, a pszczoły znalazły sęk, który wypadł, wyroiły się, wpadły, no i koniec świata. <laughs> Znaczy, to taka była sytuacja, że to było stałe miejsce, rój przychodził każdego roku, zasiedlał, nie przeżywał zimy i w to samo miejsce w kolejnym sezonie znowu przylatywały pszczoły.
Mhm.
Także pasowało im, ale nie znajdowały odpowiedniej przestrzeni życiowej na to, żeby zbudować na tyle silną rodzinę, żeby mogły przetrwać.
Mhm.
A jeżeli chodzi o materiały
No właśnie, no bo ule mamy tradycyjne, standardowe, drewniane, mamy styropianowe, polistyrenowe, styrodurowe, to jest co prawda wszystko dosyć podobny materiał, natomiast dzieli się te, tak upraszczając, ule drewniane, ule z tworzywa.
drewniane, tak, uretanowe. Mhm. Upraszczając. Mhm. Ule drewniane tradycyjne są fajne, Ich ogromną zaletą jest to, że ul oddycha całą swoją powierzchnią.
Mhm. Drewno też wilgoć chłonie.
To jest tak, jakby pszczoły mieszkały w pniu. One są po prostu przyzwyczajone do sezonowego wzrostu wilgotności, na przykład jesienią przychodzą dżdżyste listopadowe dni, drewno nasiąka, wilgoć dochodzi, nic się specjalnie nie dzieje, pszczoły po prostu podnoszą swoją aktywność i osuszają gniazdo.
Mhm.
Latem jest nieco suszej. Zimą, ponieważ pszczoły oddychają, wydzielają również parę wodną. Ta para wodna w ulu drewnianym przenika w ściany i ściany oddają parę wodną na zewnątrz. To jest bardzo duży plus. Co jest plusem? Że ule drewniane łatwo jest bardzo dokładnie zdezynfekować.
Palnikiem.
Palnikiem na przykład, prawda, ogniowym, można ługiem sodowym wymyć.
Mhm. No to i styropianowe też.
Ale w każdym razie tak.
Mhm.
Natomiast ze styropianem jest już troszeczkę gorzej, bo ja z palnikiem nie pójdę.
Tak.
<laughs>
No, znaczy można, ale to tylko raz się uda.
No właśnie. <laughs> Jest to ryzykowne. Poza tym styropian jest no, tworzywem bardziej kruchym.
Mhm.
Wydaje mi się, że drewniane ule są trwalsze. Co natomiast przeważa,
Pod warunkiem regularnej konserwacji. No też trzeba pamiętać.
tak, co przeważa, czy w moim wypadku przeważyło, że ja używam uli styropianowych. Otóż przede wszystkim waga korpusa.
Tak.
Tu w wypadku ula styropianowego sam korpus mojego ula wielkopolskiego to jest mniej więcej kilogram. Reszta to jest waga pszczół i ramek.
Pokarmu.
Pokarmu, tak, to tego, co jest w ramkach. Natomiast ule drewniane są potwornie ciężkie. I to zaczyna być udręką, przynajmniej dla mnie, już mężczyzny dojrzałym wieku.
No wiesz, prawda jest taka, że pełen korpus, nawet styropianowy, nie jest lekki, tak?
Nie jest.
A doliczyć sobie można do tego jeszcze chociażby z 10 kilo do korpusu drewnianego, no to już robi się problem.
Tak, tak. I to jest no, podstawowa rzecz. Trzeba tylko pamiętać, że są inne zasady gospodarowania ze względu właśnie na wilgotność gniazda w ulu drewnianym, a styropianowym.
Sterowanie wentylacją.
Sterowanie wentylacją. Ul styropianowy musi mieć ciągły przewiew. Jeżeli są ostre zimy, to u mnie w górnych tych wylotkach Widać tylko takie ostrza, bo ciepłe powietrze wilgotne wychodziło i natychmiast zamarzło. Para wodna natychmiast zamarzła. Jeżeli nie będzie, ul będzie szczelnie zamknięty, cała para wodna skrapla się na ścianach ula, a wysoka wilgotność powietrza nie sprzyja dobrej zimowli.
Mhm. Pleśnie też się pojawiają na plastrach.
Wszystkie nieszczęścia się zaczynają. Także o ile w ulu drewnianym poduchy, maty, mata słomiana wstawiona do ula styropianowego działa w tym momencie jak gąbka, jak silna substancja higroskopijna, która po czym, tak jak mówisz, słoma zaczyna natychmiast pleśnieć, gnić i zaczynają się niedobre rzeczy, bo te grzyby zarodnikują, dostają się do gniazda, do pokarmu i już mamy katastrofę gotową.
Jak gąbka. Katastrofa gotową.
Także jestem zwolennikiem uli styropianowych, ale trzeba mieć świadomość konieczności dostosowania gospodarki pasiecznej do warunków tego ula.
Wojtku, jeszcze jedna kwestia. Część pszczelarzy, amatorów, zakładając pasiekę, decyduje się na zakup uli używanych. No i jest to jakaś droga dla ludzi, którzy nie chcą na początek wkładać w to jakichś dużych środków finansowych. Być może jest to jakieś rozwiązanie, natomiast no na co takie osoby powinny zwrócić uwagę przy zakupie takich uli? No żeby, że tak powiem, nie wyrzucić pieniędzy w błoto.
Najczęściej sprzedawane są ule stare, drewniane. Przede wszystkim trzeba przewrócić ul do góry nogami i zobaczyć dno, dennicę ula.
Mhm.
Często zdarza się, że nie tylko nogi, jeżeli są nogi na stałe przymocowane do ula, są spróchniałe, ale również cały spód ula już po prostu to jest próchno.
Mhm.
No więc taki ul na wiele się nam nie przyda. Przenoszenie takiego ula grozi odpadnięciem dna, czy części dna. To jest katastrofa. Poza tym trzeba zwrócić uwagę na stan sanitarny. Jak wygląda środek ula? Co tam dopytać się, czy ule były odkażane, bo nie ma lepszej metody na zawleczenie sobie zgnilca, jak kupienie starych uli z pasieki, która zginęła na skutek zgnilca.
Tak. Oczywiście po okazyjnej cenie.
Po okazyjnej cenie, prawda? Bo co prawda te ule powinny zostać spalone i takie było zalecenie powiatowego lekarza weterynarii.
Tak. Ale szkoda.
No ale szkoda, no, pieniądze będę palił, <laughs> może naiwny się trafi. Także ja generalnie, chociaż rzeczywiście zdarzyło mi się raz kupować drewniany ul, generalnie odradzam kupowanie używanych uli.
Bo może się to okazać pierwszym krokiem do katastrofy na samym początku i zniechęci człowieka do dalszej pracy.
Na samym początku.
To lepiej kupić tam za ile? 250-300 zł.
No, najtańsze wielkopolskie styropianowe tak się zaczynają.
Styropianowe tak kosztują, prawda?
Może teraz koło 300, nie wiem.
I to jest bezpieczne, i to jest pewne, i jest gwarancja.
No, może lepiej na przykład, nie wiem, od dwóch zacząć i sukcesywnie powiększać, niż kupić 10 używanych i żałować.
Absolutnie tak. Absolutnie tak. To znaczy, jeżeli mówimy o minimalnej wielkości pasieki, to ze względu na gospodarkę pasieczną, według mnie nie może być to mniej jak 3.
Mhm. No ja zaczynałem od dwóch.
Od dwóch.
<laughs>
<laughs> Ja mówię, Bóg lubi trojcu.
No, liczba Boża.
<laughs> Tak jest.
Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na kolejny odcinek.
No, świetna konkluzja na koniec była, że najlepiej nie kupować. <laughs>
<laughs> Do zobaczenia.